No tego to jeszcze nie grali. Siemano, Norkusz tutaj. Gramy w Overwatcha. To jest dobry pomysł. Dlaczego gram w Overwatcha? Dlaczego nagrywam Overwatcha? Tak szczerze to nie wiem. <laughs> Wzięło mnie na Overwatcha znowu, ponieważ nie mam zbytnio w co grać. Ostatnio. Szczególnie, że w teorii mógłbym w ligę pograć, prawda? Co to kurwa jest? Co to jest? Ja pierdolę. Okej, to jest nawet cool. Nie no, krytycznie teraz mogłem trafiać, no ja pierdolę. O Boże, ja pierdolę, no zaraz się zżygam, no 120 AP 50, nie no przecież to jest jakiś żart. Towarzysz Luden. Mam nadzieję, że ten item zniknie z tej. Rozdarte niebo. Pierwszy atak przeciwko bohaterowi trafia krytycznie i leczy. Nie no ten patch był zły, ale ten. Nie może być aż tak źle, prawda? O ja pierdolę. No, na pewno. Także, może ja po prostu zacznę szukać grę. Ja ostrzegam, ja jestem absolutnie dogshit w tą grę. Więc nie spodziewajcie się great gameplayu. Ale cóż, zobaczymy. Ostatnio w Overwatcha grałem rok temu, więc może być zabawnie. Ja nie wiem, co się zmieniło, nie wiem. O kurwa, tank. Zagram Roadhogiem. On dostał jakiś rework. Ja nie wiem, jak on działa. <laughs> Okej, jak on działa? Zostawiasz pułapkę, która spowalnia i zadaje obrażenia pobliskim wrogom. Przyciągasz do siebie. O, no to to wiem. Ja nie wiem, jak działa ta postać. Teraz, obecnie. Znaczy wiem, ale nie wiem. Zobaczymy. Brakowało mi tej gry. Czasami. Nie, to nie. Kurwa, czekaj, co? A bo on nie ma. On nie ma alternatywnego tego? Co do chuja. No weźcie go! Nie jest dobrze. Ja nie wiem, czy granie Roadhogiem to jest taki dobry pomysł, bo wydaje mi się, że... O że Roadhog no nie jest obecnie <laughs> najlepszym tankiem dalej po tym reworku. Coś mi się tak wydaje. Co to jest kurwa za nowy atak? Ała. Weźcie go ode mnie! O, w dupę. Dobra, wiecie co? Może ja jednak zagram D.Vą. Zdychaj! Il może proszę, kurwa! Proszę! Dobra, teraz jest lepiej. Teraz jest lepiej. Teraz będzie dobrze. Nasza Kiriko ma 3 kile, tyle ile nasz Genji. Fantastycznie, naprawdę. Okej, oczywiście ja pcham, a oni się biją. To jest.
Ej, kurwa, pomocy, no! No, kurwa, pomocy! Aj chuj. Mam więcej killi niż, okej. Nie, no co to jest? O chuj. Bajo, bajo. O, jak mi przykro. Gęgu. Ej. O, zabijcie go, kurwa. No czemu on jeszcze żyje? Dobra, chuj z nim, wiecie. Nie, dobra, tą Kiriko trzeba zabić, bo ona ich kieruje, kurwa. No czemu ona nie może... Dobra. Ja po prostu strzelam. Tak, będąc szczerym. O, w dupę. Elo. Dobra. No, ona odhealuje moje obrażenia, o chuj chodzi. Zdychaj! O chuj, o chuj, o chuj, ja żartowałem! Niedobrze. Bardzo niedobrze, bardzo niedobrze. Dobra, nie żyję. No, nie ma chuja. Kurwa. A nasza Kiriko na... Nasza Kiriko ma 7 killi! O, słyszeliście ten dźwięk? Słyszeliście ten dźwięk? To był dźwięk zwycięstwa. Prawie zdechłem. I zostawiłem moją Mercy chyba. Co? Gdzie? O kurwa. Chłopaki, chłopaki, <laughs> możemy next, chłopaki, bo chyba to nie wyjdzie. Jeszcze 3 minuty? Jezu, no jak to 3 minuty? Dobra, patera, nie? To jest mój moment, nie? To jest, kurwa, mój moment. To jest mój moment! Super. Dobra, ważne, że tanka zabiłem, a nie, kurwa, jakiegoś DPS-a, bo wtedy to bym się zżygał akurat. A ta Mercy to co se myśli? Ej, Kiriko, chyba w złym miejscu. Dobra. O kurwa. O kurwa. Let's go! Oho, o. No i chuj. Chłopaki, mam wrażenie, że to jest Team Diff. Ja <laughs> mam wrażenie, że to jest Team Diff.
Muszę się skupić.
Ja mam 17 killi, ja nie mam sobie nic do zarzucenia. Sorry. Mercy albo Kiri, kogokolwiek, proszę, <laughs>
Jestem na fali.
Nie, nie, nie. O, dobra. O, Mercy. <laughs> Zabijcie ją! Dobrze. Dobra, jak trzeba, to umie zabić ten. O kur... Nie, no dobra, bo nasza Moira ma więcej killi jak ja.
Dopiero rozgrzewka.
No well. To była <laughs> dopiero rozgrzewka. Tak, to była dopiero rozgrzewka. Oczywiście, że tak. Zastanawiam się, czy kupić Battle Passa. <laughs> Nie, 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 nie. Bo ja mam problem z Battle Passami taki. W sumie dobra. Niech będzie tak. Weźmy z nimi supporta. Ja mam z Battle Passami tak, że mam takie, ale bym kupił Battle Passa, a później kończy się na tym, że kończę go w połowie. Muszę dokończyć Battle Passa z Fortnite. Dobra, znaleziono mecz. Oaza. Oaza jest fajna. No i <laughs> Nie, dobra, gramy Sombrą, zobaczymy. Nie wiem, jak działa dokładnie, ale może być zabawnie. A, nie, <laughs> chciałem ukryć, chciałem, nie, muszę się nauczyć, chciałem, okej. O nie, ale to jest okropne. Hello. Okej, to jest fun. <laughs> O kurwa. Czemu oni się tam palą? Aha, bo my mamy, oni mają małgę.
Naprawdę się na mnie uwzięli.
Ja dalej nie wiem. Ja jestem confused. Bardzo. O wy kurwy! Nie! Okej, to jest trudne, <laughs> kurwa, to jest trudne. Ona nie jest już taka łatwa, jak była. To trzeba myśleć. Ja nie podoba mi się to. Wiesz co, ja mam wrażenie, że coś tu jest nie tak. Ale jeszcze nie wiem co. O nie!. O nie! <laughs> Kurwa mać, no znowu mnie ta szmata zabiła, no. Wiecie co? Mam taką teorię, że jestem po prostu trochę dogshit w tą grę. Ale to tylko taka moja mała teoria. Dobra. Żarty się skończyły, nie? Nie! Chodź tu, kurwo! Bitch! O nie! <laughs> Czy ja mogę trafić taki duży cel, kurwa, no? Łatwo! Nie! Nie, bro! Nie bawię się za dobrze.
Is a good counter.
O kurwa! O kurwa!
No zdychaj! No! <laughs> O ile ona ma tego HP? Ona dostała takiego heala, o nie, no nie. Kurwa, ten tank zajebany. I gdzie się cofniecie? No czy... No! Dobrze, dziękuję. Ja pierdolę. Ej. Punkt!
GG.
No to co? Został mi support. Został mi support, no. Czy będą odcinki z rankedów? Nie ma kurwa op. Dobra, mamy to. <laughs> Jeśli nie wiecie, jestem najlepszą Kiriko w Europie. W Silverze. <laughs> Nie no, zaufajcie mi. Będzie dobrze. To są w ogóle moje pierwsze gry, więc... Powtarzam się. O kurwa! Nie!
Zabito całą drużynę.
To było słabe. O Boże, ale te trzy heady wsiadły. Pierdalaj stąd. Gdzie, skarbie? Gdzie lecisz? Nie wiem, ale zdycha, kurwa. <laughs> <coughs> To nie poszło zgodnie z planem. No i spierdalajcie stamtąd, kurwa.
Niech kitsune was
Jazda! Dobra, bawcie się dobrze. Chyba się bawią dobrze. A jak mi przykro. <laughs> To jak mi przykro. <laughs> Jak mi przykro. Mam 13 killi, nie? I ich moja <laughs> ma 0. Mam więcej obrażeń niż heala.
Słuchałeś już nowej płyty Antler Antler?
Ale nie ma znaczenia.
No tak, to ten. Co sądzisz?
Nara. <laughs> Już?
Kiriko.
<laughs> Kiriko.
PLSSSH. 3.
3. O kurwa! Kurwa!
Goawaj.
A gdzie jest Illari? Gdzie jest Illari? O, cześć! <laughs> O! O kurwa, życzę ci powodzenia, nie? O!
O, aż mi się ciepło zrobiło.
O! O Boże! Jezus! No! Kurwa, proszę! Nie! Nie!
GG.
Dobra, niech mu będzie.
I hate Ukiriko. You made me cry. I love you too.
Nie wiem, zobaczę, jak wypadnie ten odcinek, czy coś z tego w ogóle będzie, ale jednak coś jest w tej grze, że jak się wraca po roku, to jednak zdaję sobie sprawę, jak bardzo brakuje mi tej gry. Dobra, dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i może zobaczymy się szybciej niż za miesiąc.